No, kupiłem taką piłę, 4 dychy, to wypierdalam, bo na co mi to. Te nogi tak samo, to jest dla mnie za wielkie. 40 zł to. No niby tego, podłączyłem to do sieci i załącza się i termik wybija, ale to trzeba zobaczyć. Ważne, że jakoś tam silnik kręci, nie wiadomo czy nie spalone coś tam, no ale to mniejsze z tym. Zobaczcie, jakie to jest kurwa badziewie. Nie dajcie się naciągać na takie kurwa zakupy, bo to jest wszystko plastyk, gówno takie, że ja to dałem, tak jak mówiłem, 40 zł, niewielkie pieniądze, przełącznik, silnik, o ile jest tak w pełni sprawny, stół, pokładanie lewo, prawo, to znaczy kąt tej piły, brzeszczotu i tak dalej, no, rączka, no także cena, którą kupiłem, jest bardzo dobra. Natomiast kupując w sklepie takie badziewie, kurwa, to jest folia. To jest folia, nie, to nie jest blacha i to będzie, to będzie taki hałas zrobić, że głowa boli, no, w czasie pracy. No dobra, no ja to kupiłem z uwagi nawet na stół, no. Stół taki dosyć przyzwoity. Coś tam można sobie pokombinować, mówmy, z tego stołu. On też taki nie za super, ale no jest jaki jest, no. Można to usztywnić. Tu ma, fajnie, że tu ma te kanałki. To można coś tam wykombinować. Ten stół można w każdą pozycję sobie ustawić, do przodu lub do tyłu. No jest, przywiozłem te nogi, co były, to wywaliłem, to w cholerę, na co mi to wlec jeszcze takie nogi. Natomiast model jest taki, Made in China. Tak jak mówiłem, to jest podróba jakaś dedra, kurwa, to jest wynalazek i wszystko ledwie żyje, no. A jeszcze jakby chciał ciąć, to huk będzie na cały warsztat, że głowa pęknie. I zaraz wam pokażę mój stół, który kupiłem kiedyś też na złomie. <clears throat> A tak wygląda mój stół, kupiony, a chyba, ja wiem, no, z rok temu na składnicy złomu.
I zobaczcie, jak to jest solidny stół. To nie jakaś kuźwa folia, tylko naprawdę tu jest wgłębienie. <clears throat> Można sobie wkładkę sobie dorobić z jakiegoś tworzywa. Nawet lub z aluminium, no bo... I teraz pokażę Wam od spodu. To jest rewelacyjny stół. No a tak wygląda od spodu. Użebrowanie. Bardzo, <clears throat> bardzo gruby odlew. Akurat te lasze to ja sam sobie zrobiłem. Tu jeszcze muszę dorobić takie na bokach, ale mniejsze z tym. No bo tak potrzebuję. No, chodzi o zamontowanie tego <clears throat> w starym akwarium. No i to wystarczy. Stare ramowe akwarium i regulowany stół góra, dół i tak dalej. I widzicie, jak to jest naprawdę świetnie wykonane. To było coś tam markowego, bo teraz to robią kaszanę taką i... Natomiast ten stół to jest kurwa wielka porażka. Co on tu ma? 1,5 milimetra. No ale to ja sobie tam do czegoś innego <clears throat> zamierzam taką zrobić małą pilareczkę. Jakby to przeciął na połowę, to by wystarczyło tam pilareczka do takich bardzo drobnych elementów, jak płytki drukowane, coś tam i tak dalej. Można coś z tego fajnego zrobić. No bo to do takich celów, jak ja bym to <clears throat> zastosował, to by było idealne, idealne. Malutkie i lekkie przede wszystkim. No ale to jest, no jak stosując do dużej pilarki, jak na takim stole pracować, żeby coś uciąć dokładnie. I zacznijmy od tego, że hałas, no hałas by był niesamowity. Natomiast na takim stole hałasu nie będzie. <clears throat> Chodzi o dzwonienie. <clears throat> Kurde, w gardle mi gdzieś zasycha, chyba mało piję i dlatego. Także widzicie, no i to jest bardzo fajnie zrobione, bo tu można w każdej pozycji jakąś tam zrobić, na przykład, żeby to o, prowadzenie jakieś tam było. To jest świetne rozwiązanie.
Także to na tyle. Nie kupujcie tej pilarki. Ona 700 coś tam złotych kosztuje, czy kosztowała, a na niektórych aukcjach 900. Po prostu zostaniecie oszukani. Także silnik jest zrypany. Po prostu cały czas wybija termostat i podejrzewam, że są gdzieś we wirniku uzwojenia walnięte. Teraz tak, odnośnie stołu. To jest dosłownie folia. Ale z tego stołu to można jakąś taką małą pilareczkę zrobić, na przykład do płytek drukowanych, coś tam. To nie musi być aż tak precyzyjne. Prawdę mówiąc, tu nie ma co do odzyskania. Przełącznik, no to tak jak mówiłem, w granicach 4 dych, no nie wiem. Musiałbym zobaczyć na Allegro czy gdzie tam. I nie kupujcie tego gówna, bo to jest szkoda. Tu jak się coś spieprzy, to już nic się nie odzyska. Nic kompletnie. No wirnik przeszlifowałem. Szczotki tak samo. No i zobaczymy, bo nie wiem, no, czy jest zwarty, kurde, ten wirnik. No bo wybija zabezpieczenie, a ten. A tu na przykład tego to jest taki stan bardzo ładny, no to nie można powiedzieć, no. No chociaż żeby ocalić ten silnik. To miały straszne luzy i mówię, czy by tam coś było nie tak z łożyskiem, a okazało się, że te śruby trzy były rozkręcone, no rozkręciło się. Po prostu była niewyważona brzeszczot i trzepało, trzepało i się rozkręciło. Zobaczymy, może śrubki gdzieś takie znajdę zamiast na takie coś, na krzyżak, to na ibusa. No zobaczymy. Najpierw to zobaczyć, czy ten silnik w ogóle jest sprawny, ale gdyby nawet, no to na przykład, to myślę, że spokojnie 4 dychy to kosztuje, no. Stół bardzo marnej jakości, kurde, zobaczcie. To się kołysze.
Oby nie tego, że wtopiłem. 4 dychy to się tak gada tylko, ale no bo prawdę mówiąc, co tu do odzyskania? Niewiele. Chyba że to tylko, no ale to przecież 40 zł to nikt nie da. Na giełdzie czy gdzie tam. Dobra. No byłem dzisiaj na składnicy złomu i takie coś kupiłem od frezarki. No coś z tego zrobię, no. Potem do roweru te pedały. No to mi się <clears throat> częściowo, jak mówię, rozkręciłem, udało. Jeszcze taki korbowód, całkowicie nówka. Tylko nie wiem, od czego to jest. Od czego to było. No to jest nowizna, to widać nawet łożyska <clears throat> nie były wbijane, bo nie ma rys. O, łożysko igiełkowe. No nie wiem, od czego to jest, ale <clears throat> w moim warsztacie tam do czegoś się przyda. Z klinem. No to nawet <clears throat> jakby chciał tego freza kupić samego, to podejrzewam, że więcej jak dychę bym zapłacił. On jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, tylko tu nie ma, <clears throat> tu powinno być łożysko. No. No, pasują elegancko, wkręciłem. Tylko trzeba to rozkręcić. Rozkręcić i te luzy skasować. Tu w ostateczności można troszkę przedłużyć to, ale to mam patent swój, a całość to wygląda w ten sposób. To do tego trójkołowca tu jest takie przeróba moja, <clears throat> żeby można było zastosować zębatkę. Ja to kiedyś też kupiłem na składnicy złomu. O, dzisiaj taka pogoda marna. Zaczęło padać i trochę przemokłem i przyjechałem do domu. No, chciałem wam pokazać, dorabiam takie ośki, a tak to wygląda.
To jest już, prawdę mówiąc, przygotowane do spawania. Tu będzie trzeba obspawać w koło i przetoczyć ten spaw, żeby on za bardzo nie wystawał. I tu jest drugie dorobione, troszkę kurde za luźne, ale to nie przeszkadza, bo to i tak będzie obspawane. Teraz tak, ta kreska jest po to, bo ja nie mam frezarki na razie i to trzeba będzie kątówką przeciąć z jednej, z drugiej strony i zostawić te płetwy. Natomiast w kole, bo te koło mam z wózka inwalidzkiego, to jest jeszcze taki stary wózek jeszcze jak za komuny był i tu wyciąłem takie wcięcia. No i wiadomo, to będzie wchodzić tutaj, bo to będzie, łożyska są tylko na stałe, a one się nie będą obracać, tylko się będzie obracać ośka razem z kołem, bo tu będzie silnik spalinowy, i pedała. No i tak to z drugiej mańki wygląda. Także tu będzie trzeba wyciąć, żeby to weszło w te otwory. Ja chciałem, aż mordę. Ja chciałem to piłką wyciąć, ale nie da rady, to jest hartowane. Także to było solidnie robione jeszcze za starych czasów. To są bardzo solidne koła. No i przede wszystkim nylon i to jest 100 mila. I koła 24 1,75. Zobaczymy, no może się jeszcze uda balonowe załatwić, takie ala terenowe, ale to póki jest, to jest. Ale w sklepie mogę się zapytać, czy w ogóle są dostępne w ogóle tego typu opony. Myślę, że tak, no. Także ja to w międzyczasie, bo praktycznie już mam wszystko porobione w tym trójkołowcu. No tylko koła, miałem problemy z kołami, a na złomie trafiły mi się takie koła i są zajebiste. Dla mnie to jest super. Tylko je trzeba będzie, bo ja to robię takie na typ taki ala wojskowy i trzeba będzie to wszystko zeszlifować i zdjąć oponę i pomalować lakierem khaki. Dobra, a to jak skończę, to już dam spokój i biorę się za rower normalny, ale z silnikiem spalinowym.